Dzień dobry Państwu, proszę Państwa, mamy dzisiaj ostatni dzień stycznia i krótko o wolności słowa i zdrowym rozsądku. Wielu z nas narzeka na tym, że świat dookoła zwariował, że nie ma zdrowego rozsądku, że nam stawiają rzeczy na głowie. No i my to wszystko pamiętamy, my, moje pokolenie, z komunizmu, z P R L-u, z tej sztucznej rzeczywistości. Ale są ludzie, którzy z tym walczą, są ludzie, którzy zdecydowali się ponosić no, pewne konsekwencje tego, że mówią prawdę. Do jednych z nich, jednym z nich jest profesor Jordan Peterson, który właśnie w tym okresie ma prelekcje, ma wykłady w Kanadzie. Wczoraj miał w Ottawie, dzisiaj w London, jutro w Hamilton. Powiem Państwu szczerze, że chciałem jutro iść na ten wykład do Hamilton. Niestety wszystkie bilety wyprzedane. Podobnie wyprzedane były wszystkie bilety w Ottawie. I chwała Panu Bogu za to, że są tacy ludzie, bo to, co oni robią najważniejszego, najpiękniejszego, to jest to, że ośmielają innych. To znaczy to, że pokazują, co jest normalne, a co nie jest normalne. Kiedyś zresztą tutaj dygresja, minął rok od Konwoju Wolności i pamiętam, jak jeden z truckerów, z którym rozmawiałem wtedy, powiedział mi jedną ważną rzecz. Powiedział, no niezależnie od tego, co się stanie, bardzo się cieszę, że tutaj przyjechałem, dlatego że zobaczyłem, jak wielu ludzi myśli tak samo jak ja. I to jest właśnie to, że te media głównego nurtu nas atomizują, kawałkują i każdy z nas, nie mając komunikacji ze sobą nawzajem, myśli, że jest nienormalny, że to, co on myśli, to jest coś odosobnionego. Tymczasem prawdopodobnie, nie wiemy o tym niestety, większość ludzi myśli normalnie, jeszcze wciąż. Natomiast to, co widzimy w tym świecie medialnym, to, co widzimy w tym świecie publicznym, coraz częściej po, przypomina właśnie brak zdrowego rozsądku, sztuczność, pewien wykreowany świat, który jest zadaniowany. On ma nas zmienić, dlatego właśnie jest taki, jaki jest. Nawiasem mówiąc, proszę Państwa, doczytałem się niedawno bardzo ciekawej interpretacji, bo też nasza rzeczywistość jest interpretowana w bardzo sofistyczny sposób, tak jak to robili komuniści, tak jak to robili naziści. No po prostu zmieniają znaczenie słów. Ale i, i jeszcze możemy się z tego śmiać, jeszcze czujemy tutaj komizm w tym wszystkim. Proszę Państwa, spotkałem się z te, czymś takim, że no musimy walczyć z dezinformacją, a dezinformacja jest ujęta przez te oficjalne media jako oczywiście coś, co jest sprzeczne z oficjalną linią partii rządu, czyli tego, co, tym wszystkim, co słyszymy w mediach głównego nurtu, bo człowiek ma prawo do tego, żeby być poinformowany, czyli być, prawo do bycia poinformowanym jest prawem człowieka, czyli jeżeli ten człowiek otrzymuje informacje, które ci nasi urzędnicy oficjalnie klasyfikują jako dezinformacje, to znaczy, że my naruszamy jego prawa człowieka do bycia poinformowanym, oczywiście przez tą jedynie słuszną y, y, prawdę <laughs> organizację. No wszystko to już było, to, to robili bolszewicy. Oczywiście w ten sposób nazywając to, co oni mówią, ten przekaz jako prawdziwy. Dzisiaj też w ten sposób się do tego podchodzi. Dlatego Bogu dzięki za ludzi typu i w rodzaju Jordana Petersona, który ośmiela nas wszystkich i daje nam wszystkim no właśnie ten impuls do tego, byśmy się nie bali mówić. Tak, można czasem sobie zaszkodzić, można, można sobie zaszkodzić w pracy, dziecko może sobie zaszkodzić w szkole, ale yy, proszę Państwa, to jest właśnie to, co profesor Jordan Peterson podkreśla, że na razie to ta cena jest niewielka, dlatego należy to robić, bo jeszcze nas nie zasypują w dołach z wapnem i nie wysyłają do obozów reedukacyjnych, chociaż Jordana Petersona usiłowali skierować na takie kursy reedukacyjne. Więc proszę Państwa, jeżeli teraz nie będziemy się przeciwstawiać, to później ta cena przeciwstawiania się będzie o wiele, o wiele wyższa. Na razie poprzeczka jest ustawiona dosyć nisko. To są tylko różne nieprzyjemności. Ktoś się skrzywi, ktoś tam powie jakieś tam brzydkie wyrazy, nie wiem, zabanuje nas w mediach społecznościowych. No, coś nas takiego spotka, nawet rok temu <laughs> niektórym zamykano konta bankowe, ale da się żyć. To nie jest jeszcze na ostro, to nie jest tak, jak to robiło Czeka i, i Dzierżyński. Także chwała Panu Bogu, że jest jakaś tam nadzieja w tym wszystkim. I mówię to do Państwa po to, żebyście właśnie Państwo się nie bali mówić, co myślicie, żebyście Państwo byli sobą i, i nie dali się zahukać tym wszystkim ludziom, bo proszę Państwa, to są takie, to są tacy podskakujący agitatorzy. Jak się na nich huknie, jak się im powie prawdę w oczy, to oni przysiądą. Oni są groźni dlatego, że przeszli przez instytucje, dlatego, że opanowali te instytucje i dlatego, że działają mocą tych instytucji, w które, które obsiedli. Ale no, ludzie małego formatu. Tyle na dziś. Mówił Andrzej Kumor. Do następnego razu.